Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself I'm much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie i świątecznie na przeglądzie bożonarodzeniowych dekoracji do kuchni i do domu w sklepie Woolworth. Jest to jeden z nowszych sklepów w Lublinie, który się otworzył, ale ma też nowy całkowicie asortyment. Zobaczcie, jakie genialne kubki. Ja się po prostu zakochałam w tym kubku. Koszt tego kubeczka trzynaście złotych. Pomysł genialny, tylko dlaczego tak mała pojemność? Bo to jest tylko trzysetka, taka wiecie, no jak szklaneczka. Ale no kubek jest fenomenalny. Mamy przepięknego ciastka na saniach ciągnących, na płozach, na nartach. To już każdy może interpretować po swojemu. Za to z większych kubków mamy takie przepiękne i zobaczcie, one są jakby wybijane porcelanowe, takie kubasy. Koszt takiego kubka osiemnaście złotych i tu niby jest napisane czterysta mililitrów, ale moim zdaniem to jest takie spokojnie czterysta pięćdziesiąt. E, zaniżona jest ewidentnie tutaj ta rozmiarówka. To są takie klasyczne czterysta pięćdziesiątki z ładnym wzorkiem, a tutaj pisze trzysta mililitrów. Koszt jedenaście złotych, ale są przepiękne te kubki i na pewno to jest na dużą, porządną kawę albo herbatę. To na pewno nie jest trzysta mililitrów, tu Wam ręczę, więc spokojnie możecie kupować, jak lubicie takie kubasy. Tu mamy też przepiękne w złote dekoracje, jelonki, reniferki, gwiazdki. No przepiękny kubek z napisem Merry Christmas, on również kosztował jedenaście złotych. No i mamy też oczywiście tutaj za trzy pięćdziesiąt takie duże formy na pierniczki, które później możemy powiesić na choinkę albo ładnie udekorować i komuś podarować w prezencie. Mamy również takie podwójne sztućce, tutaj akurat są widelce po dziewięć złotych za dwie sztuki z takim świątecznym akcentem, bo mamy tutaj choineczki. Wszystkie choineczki, te dodatki były takie same, więc możemy spokojnie stworzyć sobie ładny komplet.
Kolejną rzeczą to mamy tutaj na, na przykład ciasteczka pierniczkowe za dziewięć złotych, silikonowe formy, albo na czekoladki, albo na żelki, na różne, różne rzeczy, które możemy wykonać. No i mamy też oczywiście do wykrawania pierniczków różne foremki na takim już, mm, za dziewięć złotych na takim już metalowym uchwycie. No oczywiście mi spadły, bo nawieszane tego było od groma, ale to nic, to się akurat nic nie potłukło, na szczęście nic mi nigdzie nie poleciało na te rzeczy. I zobaczcie teraz na te miseczki. Koszt trzynaście złotych, średnica jedenaście centymetrów, ale płatki w takiej misce zimą, no fenomenalne. Cała chatka, jeżeli chodzi o ciastka, ta kolekcja jest po prostu genialna, no świetny pomysł. Słuchajcie, tego typu rzeczy spotykamy w takich sklepach jak T K Maxx, jak Home and You, ale takiego czegoś nie było i z-, i za jakie to jest pieniądze. Tutaj osiemnaście złotych za taki przepiękny talerzyk dekoracyjny, na którym możemy położyć właśnie nasze udekorowane pierniczki albo zrobić, położyć cokolwiek innego. No tu wszystko będzie ładnie wyglądało, nawet garść cukierków, śliwek w czekoladzie będzie pięknie wyglądać. Tu mamy też przepiękny talerzyk okrągły z takim wybijanym ciastkiem i panią ciasteczkową. Koszt tego talerzyka osiemnaście złotych. Talerzyk takiej klasycznej wielkości, jak talerzyki są te takie średnie. No i mamy też ciastka wybijanego. No tutaj były poodklejane niektóre, gdzie nigdzie ciężko było cenę znaleźć. No ja sobie tutaj oczywiście poradzę, ale osiemnaście złotych. Mamy taki fajny ciastek właśnie na jakieś tam dekoracje na stole. Wiele rzeczy na to możemy położyć, także to nie musi być tylko coś takiego suchego. No, mamy też porządne kubki z ciastkiem i ciasteczkową. Koszt kubeczka osiemnaście złotych. No i te kubki już mają fajny taki rozmiar. Myślę, że można by było je zakupić. No i mamy oczywiście kubek z ciastkiem, ale są też z ciasteczkową. Zobaczcie, mamy zieloną kokardkę albo różowy kołnierzyk. Także też fajny pomysł, koszt osiemnaście złotych. Fajne takie duże, porządne kubki, ale tak jak mówię, ja się wstrzymywałam od zakupów, bo mam bardzo dużo takich rzeczy świątecznych, więc muszę najpierw przejrzeć swój asortyment, a później dopiero będę ewentualnie coś kupowała. Do tej kolekcji możemy dokupić również um, tutaj takie pojemniczki, na przykład na cukierki, czy, czy na jakiś tam cukier, e, nawet e, koszt takiego pojemnika dwadzieścia trzy złote. No i co jest fajne, to to, że ma silikonową, tutaj takie silikonowe wykończenie, więc jest szczelne. Tutaj mamy za dwadzieścia trzy złote taki większy pojemnik z kolekcji tej, co były kubki na górze, te większe, również z filiko-, z silikonowym wykończeniem, z uszczelką, więc fajnie. No i tego bym mało nie potłukła. Słuchajcie, ten domek ciastka był genialny. Ja go koniecznie chciałam otworzyć, bo chciałam zobaczyć, czy jest w nim uszczelka.
No i o mały włos bym go serio nie potłukła, bo on był z jednej strony sklejony, ale z drugiej strony po prostu mocno uszczelka trzymała. Koszt czterdzieści pięć złotych, więc już Wam zdradzam, że ta uszczelka tutaj jest, więc tutaj spokojnie nam się fajna, duża ilość pierniczków zmieści. Musiałam odłożyć telefon, żeby Wam to e, zademonstrować, zaraz zobaczycie, ale naprawdę pojemność bardzo duża, bardzo efektownie by wyglądało, jeżeli, jeżeli robimy taką dekorację właśnie w ciastka. Tak jak widać, uszczelka jest spora i bardzo dobrze trzyma, bo ciężko było to otworzyć. E, bardzo ładnie też wykonane, bardzo kolorowo. Tu mamy też fajny pomysł, słuchajcie, bo to jest deska sanki. No i tak, możemy tutaj oczywiście na przykład wyłożyć jakiś pasztet z żurawiną. E, możemy tutaj e, pokroić, używać tego osiemnaście złotych, używać tego jako deski do krojenia na chleb. E, ale możemy z tego zrobić jako deskę na przystawki na stole, więc to też będzie pięknie wyglądało. Możemy na to postawić na przykład dwie miseczki z sałatkami. E, także no, wykorzystać taką deseczkę możemy na wiele sposobów. Będzie ona i dekoracją, i, i możemy równie dobrze na to postawić jakąś świecę i, i po prostu zrobić z tego dekorację poza stołem. A tu mamy też fajny pomysł do serwowania na przykład gorących zup, takie deseczki, małe podstaweczki. Fajny pomysł, trzy wzory, koszt jednej deseczki dziewięć złotych i to naprawdę jest leciutkie i malutkie, więc e, pod gorącą zupę, jeżeli na przykład mamy drewniany stół, to bardzo fajna opcja, żeby nam się stół nie odparzył. Trzy różne wzory, e, bardzo ładnie to efektownie wyglądało. Są to rzeczy całkowicie inne niż w klasycznych wszystkich sklepach. No ta zastawa to jest raczej taka klasyczna, możemy ją spotkać podobną w Kiku. Koszt osiemnaście złotych, ale wydaje mi się, że ceny są troszeczkę niższe. Taka gwiazdka była w zeszłym roku też chyba w Home and You, na pewno cena była wyższa, ta gwiazdka też chyba kosztowała osiemnaście złotych. E, tak, osiemnaście złotych. Tutaj sporo rzeczy było właśnie w cenie osiemnaście złotych, tak jak kiedyś były sklepy, wszystko po pięć złotych albo od pięciu, tak tu powinno być dużo od osiemnastu. E, tutaj za trzynaście złotych dużo mniejsza już taka gwiazdka, bardziej płytka na jakieś drobniejsze takie przekąski, no ale sami powiedzcie, imponująco to wygląda. Za to tu jest asortyment, który mi się strasznie podoba. Zobaczcie, to jest przepiękna latarenka, kosztuje sto trzydzieści złotych. Latarenka jest naprawdę genialna. To jest taka skrzynka jakby na listy, ale ona w środku ma pozytywkę wgraną. Ona gra, ona świeci, tutaj pruszy śnieg. Tutaj mamy coś takiego tylko w wersji bez stojaka za dziewięćdziesiąt złotych. No i mamy ładne, białe takie światło, no i na ciastka pada sobie śnieżek. Tutaj jest odgrywana też melodyjka. Mamy też taką stojącą jakby witrynkę. Również bardzo fajna dekoracja, koszt dziewięćdziesiąt złotych z takim białym światłem. Naprawdę te rzeczy są fenomenalne. Genialnie to wyglądało. Nie było to nigdzie rozpakowane, ja sobie tam rozłożam, podłączyć się tego nie dało, ale ja to widziałam w innych sklepach, jak to wygląda.
Więc e, naprawdę i zasilane jest przez port U S B, więc typu C, więc jest to klasyczna końcówka, którą każdy z nas e, gdzieś tam ma. No i wtyczka do gniazdka i, e, i szalejemy. Tu mamy też mnóstwo takich, zobaczcie, LEDowych e, dekoracji. trzydzieści złotych mamy taki LEDowy zasilany na baterię. Mm, ładne, ładne takie kółeczko, wieniec. Tutaj też mamy zasilane na baterię za czterdzieści pięć złotych czarne, metalowe, takie ładne LEDowe dekoracje. E, tutaj akurat las, no i z tyłu są ukryte baterie, jest też uchwyt zrobiony ładny, żeby przyczepić. Po dwóch stronach jest uchwyt, więc e, można to równo ładnie przyczepić. Mamy też ogromny wybór lampek, ale co na mnie zwróciło uwagę, moją, to te ogromne choinki. Słuchajcie, te choinki miały ze trzydzieści co najmniej centymetrów, koszt czterdzieści pięć złotych, ale były ogromne, naprawdę wielkie. Takich wielkich choinek jeszcze nie widziałam w żadnym sklepie. No i cena wydaje mi się bardzo adekwatna do tej wielkości. No, kolejną rzeczą to były laski cukrowe zewnętrzne. Słuchajcie, cztery sztuki, LEDowe laseczki, bardzo ładnie wykonane. Rozmieszczenie chyba było co pięćdziesiąt centymetrów, zasilane na baterię. E, oczywiście z możliwością wkucia sobie takiej, wbicia takiej laseczki. Bardzo ładnie to wygląda i takie ciepłe światło, tak jak widać, i ma timer wbudowany, sześć godzin się świeci, osiemnaście nabiera mocy, więc bardzo fajna opcja. E, bardzo dużo takich nietypowych dekoracji znalazłam w tym sklepie. Tutaj mamy kolejnego jelonka, zobaczcie, reniferka w szkle. Bardzo ładnie to wyglądało, bardzo elegancko, będzie pasowało naprawdę do każdego wnętrza, gdzie jest jakiś złoty kolor. No i ta dekoracja kosztowała trzydzieści złotych. Ona również świeci, to jest LEDowa dekoracja, choineczki są podświetlane. Tutaj mamy też takie dwie wersje właśnie, mi się to od razu z jarmarkiem kojarzy świątecznym, jaki w zeszłym roku widzieliśmy. Tam było mnóstwo takich budek właśnie klimatycznych ze świątecznymi akcentami. Tutaj mamy ciastka z ciepłym światełkiem, no i koszt tej dekoracji trzydzieści złotych. Jest oczywiście jeszcze dekoracja w kolorze czerwonym i tam chyba był Mikołaj, z tego co pamiętam. E, tak, dobrze pamiętam, Mikołaj. Także obie dekoracje tutaj, wiecie, śnieg pruszy w górę, e, melodyjka sobie gra, światełka są, więc e, bardzo fajne dekoracje. E, ogromny, duży wybór jest takich dekoracji nietypowych, bym powiedziała. Tutaj też mamy takie, zobaczcie, ogromne laski cukrowe, koszt dwadzieścia trzy złote za jedną, e, ale te laski miały tak, no, z półtora metra, metr dwadzieścia może, bardzo wysokie były. Mm, także warto zajrzeć. Tu mamy na przykład dekorację papierową, słuchajcie, papierowy taki domek. E, to mnie zszokowało, bo takich dekoracji nigdy jeszcze wcześniej nie widziałam, a koszt jest dziewięć złotych.
No i coś, co jest nowością dla mnie, jeżeli chodzi o dekoracje, to takie drewniane. Słuchajcie, drewniane rzeczy. Przepięknie to wygląda, wszystko jest podświetlane. Tutaj na przykład za taki wagonik płacimy sześćdziesiąt złotych. Na obrazku widać, jak jest to podświetlone, zasilane bateriami. Wszystko jest z drewna, z takiej sklejeczki cieniutkiej, ale zobaczcie, jaka tu jest ilość tych gwiazdeczek takich. To są wszystko otworki, przez które wydobywa się przepiękny, ciepły odcień światła. Tu akurat mamy pociąg ciuchcie z prezentami, z ciastkiem. Tutaj mamy jakąś stację taką, wiecie, food trucka, gingerbread man, e, więc e, również przepiękna LEDowa dekoracja, koszt dwadzieścia trzy złote. Bardzo fajny pomysł. Wiem, że bardzo dużo osób takie drewniane dekoracje e, zakupuje. Tutaj mamy też dekoracje całkowicie białe, więc możemy ruszyć wyobraźnię i na przykład dać dzieciom to do pomalowania albo samemu pomalować. Ten pociąg jest przepiękny po prostu. Możemy to również pomalować kredkami. Tak naprawdę nasz pomysł, wszystko jest drewniane, więc e, możemy puścić wodze fantazji. Koszt sześćdziesiąt złotych za ten pociąg. Ogromny wybór był właśnie tych takich rzeczy dopiero do pomalowania, takich w kolorze białym. Tu na przykład mamy biało-szary, pięćdziesiąt pięć złotych taki zestaw. Wszystko jest oczywiście podświetlane. Każdy jeden ten element jest podświetlany. Tu mamy jakieś tam jelonki, leśną krainę. Mamy też przepiękną, tak jak tutaj widać, latarenkę, koszt czterdzieści pięć złotych, też pięknie wykonana, pięknie wygląda. Tu jest dbałość o każdy szczegół w tych dekoracjach. Możemy budować całe miasteczka, zobaczcie, dzieci na łyżwach, domki, osiedla, jakieś centra miasta. Naprawdę tego był ogromnie duży wybór. No i mamy numerki, że są to jakieś kolekcje. Tutaj numerek trzydzieści siedem, tam było, tu jest trzydzieści dziewięć. Tu już mamy troszeczkę większe pole do popisu, mamy już tutaj jakiś kościół również, mm, jakiś ratusz, więc no tutaj już tak ciekawie się zaczyna robić. Warto zajrzeć do tego sklepu, jak go macie. To jest towar bezcenny, tego nie mogłam znaleźć nigdzie. Przepyrałam wszystkie pudełka, oczywiście połowę towaru mało bym nie pozrzucała, ale udało się, bo no zahaczałam tym pudełkiem o wszystko inne. Ale niestety był to towar bezcenny, nigdzie ceny nie było, więc odpuściłam sobie. Później poza kamerą również sprawdziłam, ceny nie znalazłam, e, więc no nie mam dlatego pojęcia, ile to kosztuje, ale myślę, że to jest właśnie granica między pięćdziesiąt pięć a siedemdziesiąt złotych, bo mniej więcej tyle te większe mm, takie dekoracje kosztowały wszystkie. E, mniejsze po dwadzieścia trzy i po czterdzieści pięć. Także w Woolworthie naprawdę są dekoracje inne niż wszędzie. Co mnie bardzo zszokowało, bo na początku myślałam, że to będzie taki sklep, wiecie, coś a la Pepco Kik, nie? A tu jednak ten asortyment jest całkiem inny. No taki bym powiedziała nawet wyjątkowy i w bardzo przystępnych cenach. Tu mamy przepiękne świeczki. Słuchajcie, takie świeczki na bank o pięćdziesiąt złotych będą kosztowały w Home and You, a tu mamy za osiemnaście.
Także e, są jeszcze z Mikołajem, towar jeszcze niecały był wyłożony. Tutaj mamy coś podobnego, Wam w zeszłym roku pokazywałam w T K Maxie po sto dwadzieścia dziewięć złotych, tutaj kosztuje czterdzieści pięć. Mamy całą, tutaj widać, e, stajenkę drewnianą, wszystko podświetlane, e, na dwie baterie, paluszki, więc bardzo ładnie to wygląda, efektownie. Możemy sobie gdzieś tam, e, poustawiać, czy na regale, czy pod choinką, czy w innym miejscu. Tutaj mamy troszeczkę mniejszą stajenkę. No i tu już jest koszt dwadzieścia trzy złote, ale zobaczcie, jak dużo ciepłego światła ona daje. Także wybór na, y, ogromny. A tu mamy świecznik. Ja na początku nie zauważyłam tych świeczek, dopiero na obrazku podglądowym, e, zauważyłam. I ten świecznik ze śnieżynki naprawdę pięknie wyglądał. I koszt trzydzieści pięć złotych za ten świecznik. No i dalej mamy oczywiście też serwetki. Takiego wyboru różnych świątecznych serwetek nie widziałam nigdzie. cztery pięćdziesiąt, e, za opakowanie tych serwetek. Naprawdę było ich bardzo dużo. Większe, mniejsze, bardziej kolorowe, bardziej dziecięce, bardziej eleganckie. Tak jak widać, z takimi motywami naprawdę świątecznymi. Te pomarańcze mi się bardzo podobały. Te ogólnie właśnie beżowe bardzo ładne, bo takie stonowane, ale i te również wzorki takie wykrojone, e, w kształcie później rozłożonego kwiatka również były po cztery pięćdziesiąt, także ja takiego wyboru serwetek nie widziałam jeszcze w żadnym sklepie. E, mamy oczywiście dużo świec adwentowych, e, no i przepiękne również ozdoby, właśnie osłonki na te świece. To mi się spodobało najbardziej. Wiadomo, złota, jelonki i ja jestem kupiona. Koszt osiemnaście złotych. Em, Tym sposobem dobiegamy do końca przeglądu. Mam nadzieję, że przegląd z tego sklepu Wam się spodobał. Te sklepy się coraz mocniej otwierają na naszym rynku i są w coraz większej ilości miejscowości, na razie w większych miastach, ale warto ich szukać, bo jak widzicie, asortyment jest inny. Jeżeli gdzieś będziecie u rodziny czy gdzieś na wyjazdach, warto zajrzeć do takiego sklepu, bo naprawdę są przepiękne po prostu rzeczy i dosyć niedrogie, a widzę, że fajne jakościowo. Mi się rzeczy wszystkie sprawdzają, które kupiłam jakiś czas temu, nie narzekam, więc gorąco, gorąco Was, Wam polecam po prostu ten sklep. Jeśli było przyjemnie, zostaw mi łapkę na dowód wdzięczności. Pa!